Parę miesięcy temu mieliśmy okazję zobaczyć premierę tego motocykla w listopadowej, chłodnej Warszawie. Dzisiaj, w marcu, jesteśmy w gorącej Hiszpanii, mamy dwadzieścia osiem stopni i przyjemność pojeździć tym motocyklem. Chociaż była to bardzo krótka przygoda, to nie mogliśmy odmówić sobie, e, zrobienia dla Was tego materiału. Także zapraszam Was na pierwsze gorące wrażenia z jazdy Triumfem Street Cup. Bazą dla tego motocykla jest mały Bonneville, czyli T sto. Mamy więc tutaj dokładnie ten sam silnik o pojemności dziewięćset centymetrów sześciennych. A nieco ponad pięćdziesiąt koni nie robi wrażenia na papierze. Jednak w praktyce, dzięki temu, że mamy także trochę ponad osiemdziesiąt niutonometrów, moment obrotowy jak najbardziej napędza ten motocykl bardzo przyjemnie. Miałem okazję pojeździć większym bratem Street Cupa, czyli Thruxtonem lub jak mówią Brytyjczycy, Thruxtonem, który jest zdecydowanie bardziej hardkorowy. Tamta pozycja jest bardziej wymagająca, wręcz naciskamy na kierownicę. Trzeba po prostu kochać taki styl, żeby takim motocyklem jeździć. Dla mnie osobiście było to za bardzo męczące, natomiast tutaj tego nie ma. Ten motocykl jest zdecydowanie bardziej przyjemny. Punkt ciężkości jest, y, pos-, ustawiony w taki sposób, że jazda nawet na wąskich zakrętach przy niewielkiej prędkości nie nastręcza żadnych problemów. Tym motocyklem jeździ się zwyczajnie przyjemnie. Bardzo fajnie będzie jeździło się także po mieście. On tam będzie czuł się idealnie, ponieważ pomimo sporej pojemności silnika moc oddawana jest płynnie. Tak jak w każdym Triumfie, najważniejsze są smaczki wizualne. I tutaj mamy lusterka, które oddają idealnie to, co chcemy w Cafe Racerach, bo jeszcze niedawno to były lusterka customowe, a teraz Triumph oferuje je w standardzie. Z przodu mamy klasyczną lampę, nad którą mamy owiewkę pomalowaną w ten sam kolor jak zbiornik paliwa. Niewielki zbiornik paliwa, nawet zbiorniczek płynu hamulcowego tutaj jest w sportowym, customowym stylu.
Motocykl pomimo swojego klasycznego wyglądu oferuje oczywiście kontrolę trakcji, a także A B S. Kontrola trakcji jest możliwa do wyłączenia. Klamki z regulacją, o, to też jest ciekawe, bo nie w każdym z tych Triumphów było. Klamki mamy z pełną regulacją ustawienia. Kierownica jest lekko wygięta, poprowadzona w dół, natomiast nie jest ona tak mocno wykrzywiona w dół, jak na motocyklach typowo sportowych czy hardkorowych, e, customach, gdzie leżymy wręcz na tym motocyklu. Tutaj pozycja nadal jest przyjemna i akceptowalna i spokojnie możemy cieszyć się z przyjemności jazdy tym motocyklem. Potem motocykl po prostu prowadzi się przyjemnie. Tak jak mówiłem, że Bonneville'a T sto chciałbym mieć na niedzielę, żeby sobie z żoną pojeździć, tak ten motocykl, jeżeli nie miałbym żony, to wolałbym właśnie ten motocykl, Street Cupa. Jest równie przyjemny co Bonneville T sto, natomiast ma zdecydowanie bardziej sportowy charakter, jest trochę twardszy, trochę przyjemniejszy, mniej kanapowy. Podwójny układ wydechowy, który spełnia nowe normy. Użyteczność tego motocykla tak, też tak naprawdę nie jest taka wcale mała, ponieważ na pewno będzie wersja dwuosobowa, a jak, e, widzicie, tutaj mamy także już przygotowany zestaw pod zamontowanie sakw. Także spokojnie do dojazdów do pracy, może nie dalszych, ale takich wypadów, gdzie trzeba coś załatwić, ten motocykl będzie się nadawał. Zapewne wielu z Was się zdziwi, ponieważ nikt nie kojarzy mnie z motocyklami klasycznymi. Natomiast podoba mi się zarówno wygląd tego motocykla, jak i sposób jeżdżenia nim. To wszystko jest spójne. Ten motocykl dobrze wygląda, wygląda klasycznie, lekko sportowo jak cafe racer i jeździ się nim bardzo przyjemnie. Pomimo dużej pojemności silnika jest to zwarty motocykl, lekko się nim jedzie, lekko się go bierze w zakręty i moc, którą on oddaje, jest, nie jest to moc straszna, jest po prostu łagodna, spójna, ale potrafi przyspieszać.